Więc to, co jest udręką, to, co jest cierpieniem, ciemnością, mrokiem mojego męża, jest również moje, bo jesteśmy jednym ciałem. Dlatego, Jezu Chryste, przed Tobą leżę teraz w całkowitym uniżeniu. W imieniu swoim i mojego męża. I przepraszamy Cię za to, że nie chodzimy do kościoła, że się nie spowiadamy, że lekceważymy Twoje imię, że nie słuchamy Twoich proroków, że nie przestrzegamy Twoich przykazań. Możesz powiedzieć, ale przecież ja to robię, to mój mąż nie robi. Wchodzisz w modlitwę Daniela. Wchodzisz w uniżenie. Dziękujesz za łaskę, ale schodzisz niziutko w swojej pokorze na ten sam poziom Twojego męża, Twoich dzieci, syna, córki, nie? Twojej żony. Nie czujesz się lepszy niż on czy ona. Bóg jest wzruszony taką modlitwą.